Hej, hej, witam Was na swoim kanale. Ja jestem Paulina i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak na szydełku wykonać taki szalik. Więc jeżeli interesuje Was taki film i chcecie, żeby ich było więcej na moim kanale, to pamiętajcie o subskrypcji, o zostawieniu łapki, o skomentowaniu tego filmu i zapraszam Was już do oglądania. Szalik jest długi na sto dziewięćdziesiąt centymetrów i szeroki na dwadzieścia cztery. Jeżeli oglądacie mój kanał od samego początku, no to ten ścieg nie będzie dla Was niczym nowym. Natomiast chciałam, żeby on pasował i do tej popularnej opaski z mojego kanału, i do tych wszystkich czapek. Wykonamy ten szalik włóczką Divina od firmy Hobbii. Nie zmieniam co do niej zdania, super się na niej pracuje. Szczególnie jak chcecie sobie zrobić właśnie taki długaśny, szeroki szalik, to ona będzie do tego świetna, dlatego że ten szalik będzie mimo wszystko lekki. Potrzebujemy szydełka w rozmiarze pięć. Przygotujcie sobie nożyczki, igłę i zabieramy się do pracy. I teraz tak, ja Wam na takim krótszym odcinku pokażę, co będziemy robić. Natomiast jeżeli chcecie zrobić dokładnie taki sam szalik jak ja, no to zróbcie teraz dwieście trzydzieści jeden oczek łańcuszka. Nie ma znaczenia, od jakiej ilości oczek łańcuszka zaczniecie. Może to być liczba parzysta bądź nieparzysta, to nie ma tutaj większego znaczenia. Cały szalik wykonamy oczkami ścisłymi nawijanymi. Ten pierwszy rząd, który przerobimy, będziemy przerabiać w tą pętelkę, w którą zwykle właśnie przerabiamy, jak robimy cokolwiek właśnie tym ściegiem. Czyli po odwróceniu łańcuszka to jest pętelka, która idzie tutaj po środku. W razie gdyby to było mm, mało widoczne, to pokażę Wam na przykładzie grubszej włóczki. Zobaczcie, mamy łańcuszek, odwracamy go i tutaj jest ta pętelka, która nas interesuje. I w tą pętelkę będziemy się w tym pierwszym rzędzie wbijać. I dlaczego ja robię zwykle to właśnie w tą pętelkę? To dlatego, że po pierwsze mm, robótka wygląda ładniej, a po drugie, jeżeli robimy coś, co trzeba zszywać, to bardzo często to ułatwia dalszą pracę. Pierwsze oczko zostawiam, wbijam się w to kolejne, nawijam włóczkę na szydełko, wbijam się, tak jak mówiłam, w tą pętelkę tutaj po odwróceniu łańcuszka, zbieram włóczkę, mam trzy pętelki na szydełku i tą włóczkę przeciągam sobie przez te dwie pętelki. Nawijam włóczkę na szydełko, wbijam się w kolejną, zbieram włóczkę i od razu przeciągam. I kolejne.
I w ten sposób przerabiamy cały pierwszy rząd do samego końca. Oczko łańcuszka, rząd drugi i pracujemy dalej oczkami ścisłymi, nawijanymi. Natomiast teraz będzie nas interesowała tylko ta pętelka tutaj. Pokażę Wam to na tej grubszej włóczce. I zobaczcie, tu mamy całe oczko, a my będziemy się wbijać w te pętelki tutaj. Więc znów nawijam sobie włóczkę na szydełko, wbijam się od razu w tą pierwszą pętelkę, którą mam tutaj. Ta pierwsza jest zwykle najtrudniejsza. Zbieram włóczkę i od razu przeciągam. I kolejna i przeciągam. Jestem na końcu rzędu drugiego i tutaj mam ostatnią pętelkę do przerobienia. Nie zapominam o niej. Czasami ta ostatnia pętelka jest mało widoczna, natomiast nie należy o niej zapominać, no bo inaczej będziecie mieli tutaj taki uskok. Robię oczko łańcuszka, rząd trzeci i tutaj się już nic nie zmienia. Dalej pracuję oczkami ścisłymi, nawijanymi i cały czas tylko i wyłącznie pracując na tej pętelce. I wbijam się od razu w tą pierwszą, przeciągam włóczkę i od razu przeciągam przez te dwie pętelki. I kolejna. Ja zrobiłam łącznie tych rzędów trzydzieści trzy. Zróbcie tyle, ile uważacie, jak, w zależności jak szeroki swój szalik chcecie mieć. No i co? I to w zasadzie jest wszystko. Po przerobieniu wszystkich rzędów wystarczy zrobić oczko łańcuszka, uciąć włóczkę, przeciągnąć ją przez to oczko, no i za pomocą igły schować tą włóczkę oraz tą, która wystaje z początku naszego szalika. Tak prezentuje się ten ścieg z bliska.
No i to jest w zasadzie wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.